Hej, cześć, witajcie moi drodzy. Ja nazywam się Marta i chciałem Was wszystkich bardzo serdecznie przywitać w najnowszym filmie na moim kanale. W dzisiejszym filmie przetestuję dla Was paletę Makeup Revolution kolorową, która kosztuje 13 zł. Przynajmniej ja ją dorwałam w tej cenie. Teraz jeszcze mieliśmy promocję Black Week. Nie wiem, czy jeszcze dodam, jak będzie promocja Black Week, czy nie, ale dorwałam tą paletę za po prostu 13 zł, co jest śmieszną kwotą według mnie. Jestem bardzo ciekawa, czy ta paleta nada się do całościowego wykonania makijażu kolorowego, czy na takiej palecie za takie drobne pieniądze będziemy mogli się nauczyć makijażu kolorowego, czy nie, czy jednak trzeba będzie zainwestować nie wiadomo jakie pieniądze w lepszej jakości cienie, żeby wiecie, żeby się nie zrazić do kolorów w makijażu, czy to naprawdę zupełnie nam wystarczy. Mam nadzieję, że tak. Już testowałam tą paletę tak troszeczkę. Ten niebieski na przykład używałam do makijażu Elzy, tego halloweenowego na Dia de los Muertos. Jeżeli jeszcze nie widzieliście, to zachęcam, bo nagrałam też dla Was film z tego. I używałam też tych żółci, ale wiem, że mnie nie zachwyciły, a więc postanowiłam, że test tej palety połączę z testem bazy pod cienie z P.Louise. Jest to ukochana baza pod cienie Nikkie Tutorials, a także coraz większej ilości youtuberek, a także blogerek i influencerek. Mam nadzieję, że jest ona warta tych pieniędzy, ponieważ kosztuje 55 zł. Według mnie nie jest to jakoś mega dużo, ponieważ wydaje mi się, że będzie wydajna i jeżeli dzięki niej będę mogła osiągnąć lepszą pigmentację tanich cieni, no to według mnie warto jest wydać taką kwotę na bazę, która po prostu nam ułatwi pracę, uprzyjemni ją, no i umożliwi pracę z tańszymi paletami. Mam wielkie nadzieje co do tego makijażu, także nie przedłużając, zbliżam Was do siebie i rozpoczynamy makijaż. Ok, a więc rozpoczynamy od nałożenia bazy P.Louise. W ogóle to jest moje pierwsze użycie tej bazy, jestem szalenie jej ciekawa jej konsystencji, którą właśnie zobaczymy. Ok. O, baza jest bardzo gęsta. Wiem, że nie można jej nałożyć za dużo, podejrzewam, że to będzie coś w temacie NYX Glitter Primer. Czyli, że nie trzeba będzie dużej ilości, żeby uzyskać fajny efekt. Wiecie, ten NYX Glitter Primer dla mnie to jest po prostu kwintesencja dobrego kleju do brokatu, dobrej bazy pod cienie. Na NYX Glitter Primer po prostu klei się wszystko i trzyma się absolutnie wszystko. Mam nadzieję, że ta baza będzie też w temacie takim samym, że po prostu, wiecie, niewielka ilość wystarczy, żeby uzyskać bardzo fajne pigmentacje cieni i żeby bardzo fajnie utrzymywała te cienie. Bardzo cieniutką warstwę rozprowadziłam na mojej powiece. Jak widzicie, ujednoliciła też mój koloryt, ponieważ one mają kolory. Makijaż rozpoczynam od matowego beżu. W paletce MUR nie ma takiego matowego beżu, a więc sięgnęłam po paletę Mio i Beautiful Tricks. Bardzo fajna paleta swoją drogą. I matowym beżem wypełniam przestrzeń pod moim łukiem brwiowym. Zapewni mi to łatwiejsze uzyskanie bardzo estetycznego blendowania. Małym płaskim pędzlem nabieram tą ciemniejszą żółć i umieszczam ją w środku mojego wewnętrznego kącika. Następnie tą jaśniejszą lemoniadową żółcią będę rozblendowywała tą żółć uprzednią do góry.
Wiecie, może to nie jest jakaś żółć stulecia, ale bardzo fajnie się przykleja do tej bazy z P.Louise. Ja już miałam epizod z tą żółcią, jak Wam wcześniej wspomniałam, no i nie mam z nią aż takich fajnych wspomnień. I miałam wrażenie, że ona nie daje stuprocentowego pigmentu. Przeciągam tą żółtą historię aż mniej więcej do połowy mojej ruchomej powieki. Kolejnym płaskim pędzlem sięgam po pomarańcz. Ok, jest to pomarańcz, ale na moje oko bardziej taki zgaszony, bardziej bezpieczny. Na pewno nie zrobimy sobie nim aż takiej mega krzywdy, jak możemy sobie zrobić taką naprawdę żarówą. Co chwilę sięgam po ten matowy beż z palety Mio i po prostu sobie tutaj rozblendowuję moją górną granicę cieniowania, żeby to wszystko było mięciutkie i fajnie w siebie przechodziło. Intensywność tych cieni i pigmentacja nie jest jakaś może mega zabójcza, ale jak widzicie, mogę uzyskać nią całkiem spoko kolorowy makijaż, który będzie bardziej jednak stonowany, nie będzie wiadomo jakiś neonowy, jednak no te kolory nawet w palecie nie są jakieś mega neonowe, spójrzcie sami. Ok, sięgam teraz po ten kremowy cień i będę rozblendowywała te cienie. Bardzo fajnie się kleją te cienie do tej bazy. Myślę, że pójdziemy teraz trochę w te buraczkowe historie. Czy to buraczkowe, czy to wiśniowe. I tym buraczkiem wypełniam zewnętrzny kącik. Ej, zobaczcie, jak się przykleja. Zobaczymy, czy przy rozcieraniu się będzie wytrącał. Ale spójrzcie, jaka tutaj jest intensywność tego cienia. Mega spoko. Aż się sama zdziwiłam, naprawdę. Ej, wiecie co? Jestem naprawdę pod wrażeniem. Spójrzcie, to jest w ogóle jedno zamoczenie w tym cieniu i jedno w ogóle blendowanie za pomocą jednego cienia. Te cienie widzę, że tracą na intensywności, ten kolor się trochę wytraca, robi się trochę bardziej zgaszony, ale czy to jest złe? Sięgam jeszcze po ten ciemniejszy fiolet i zobaczmy, jak się przyklei cień do cienia. Nie, całkiem to idzie. Trzeba po prostu z nimi trochę pracować techniką wklepywania, a nie aż takiego rozcierania. Rozetrę to na granicy. Jak widzicie, całkiem spoko się to rozciera. Zobaczymy, jak te cienie radzą sobie na dolnej powiece i żeby zobaczyć porównanie dokładnie tych samych cieni, to po prostu zewnętrzny kącik wymaluję również tymi buraczkowymi odcieniami, a później zacznę się bawić tymi którymiś chłodniejszymi historiami, żeby zobaczyć, jak one się zachowują. I tutaj już nie mam bazy P.Louise, ten pędzel jest czysty, tylko się zafarbował od różowego cienia. I jestem ciekawa, jak będą się te cienie zachowywały bez bazy z P.Louise i na takiej już przypudrowanej dolnej powiece, która zwykle jest gorsza do opanowania. I jeżeli tutaj też będą fajnie się zachowywały, no to znaczy, że te cienie są po prostu w porządku.
A baza im tylko po prostu pomaga. Do dolnej powieki też się całkiem spoko przyklejają. Nie, te cienie też się całkiem budują. Ej, zobaczcie, to jest bardzo ciekawy kolor. Jest troszeczkę inaczej niż zwykle. Pokontynuujemy tą historię nadal z fioletem, tylko że z tym chłodniejszym. Zobaczymy, jak on się będzie zachowywał. Ok, wezmę inny pędzelek, może to jego wina. Żeby już totalnie zamknąć tą kolorystykę na tej dolnej powiece, to użyję tego chłodnego różu. Mam nadzieję, że on trochę odciąży tą dolną powiekę. Pomieszałam ten róż delikatnie z pomarańczem, żeby właśnie odciążyć tą dolną powiekę. No i w wewnętrznym kąciku kontynuuję ten żółty. Matowym beżem rozblendowuję również granice dolnej powieki, blendowania dolnej powieki. Ani się te cienie jakoś mocno nie osypały, ani nic, całkiem przyjemnie mi się z nimi pracuje. Domaluję drugie oko, dorysuję też kreskę linerem, a także dokleję sztuczne rzęsy i za moment do Was wracam z małym podsumowaniem. Bardzo fajnie mi się z nią pracowało, naprawdę jest spoko. Kolory według mnie są trochę zgaszone, jeżeli porównamy sobie te kolory w palecie, a kolory na oczach. Jednak ich jakość jest naprawdę bardzo w porządku i ja uważam, że nawet takie troszkę bardziej zgaszone odcienie są bardzo fajne dla początkujących. Zgaszony, ale wyrazisty kolor jest łatwiej wkomponować w makijaż niż taki typowy neon, a więc bardzo fajnie według mnie jest rozpocząć pracę z kolorowymi cieniami właśnie od takich delikatnie zgaszonych podtonów. Uważam, że ta paleta ma naprawdę bardzo fajną jakość. Jeżeli mówimy o palecie, która kosztuje, jeszcze raz przypominam, 13 zł. 13 zł. Niektórzy tyle wydają na kawę codziennie, niektórzy tyle wydają na obiad, drinka ze znajomymi i w ogóle. I według mnie mieć taką paletkę, która się składa z bardzo dużych cieni, które mają naprawdę spoko jakość, można osiągnąć nimi naprawdę spoko kolorowy makijaż, ale taki, w którym spokojnie można gdzieś wyjść. No bo spójrzcie, no ten makijaż jest taki typowo wieczorowy i ma takie barwy, że naprawdę według mnie jest upiększający. Myślę, że będzie to bardzo dobra paleta dla początkujących, a także dla tych bardziej zaawansowanych w makijażu, którzy poszukują troszeczkę odświeżenia kolorystycznego i nie chcą od razu kupować palety za 200 czy 300 zł, żeby mieć fajne kolory, bo też nie zawsze w tych drogich paletach są fajne kolory. Nie chcę też kupować na przykład kilku różnych małych paletek od Hudy, w których po prostu kolory są super, ale zwykle są utrzymane w jednej tonacji i nie chcę wydawać mnóstwa pieniędzy, no taka jedna paletka z Hudy kosztuje 10 razy tyle, ile ta paletka z Makeup Revolution.
I wiadomo, że tam jakość i tak dalej jest lepsza, na pewno ta praca jest łatwiejsza, ale z tymi cieniami naprawdę też pracowało mi się bardzo, bardzo w porządku. Jeszcze mam dla Was bardzo fajną wiadomość. Przed chwilą szukałam gramatury tych cieni, bo chciałam Wam powiedzieć, jak one są duże. Widzicie, że są dosyć spore, ale chciałam powiedzieć, ile one ważą. Jednak tego nie znalazłam na odwrocie opakowania, ale znalazłam bardzo ważny dla mnie ostatnio napis. Jest to paleta cruelty free, czyli nie jest testowana na zwierzętach. A to, co my, ludzkość, robimy ze zwierzętami, naprawdę warto sobie zdać sprawę z tego, że nie powinniśmy testować na zwierzętach, nie powinniśmy wspierać marek, które testują na zwierzętach. Powinniśmy jak najbardziej od tego odbiegać, ponieważ my jako ludzkość wszyscy powinniśmy się kajać za to, co my robimy tym biednym stworzeniom. I po prostu naprawdę ja ostatnio zaczęłam zwracać na to bardzo mocną uwagę i zachęcam Was do tego również gorąco, żebyście zwracali uwagę na napisy i w ogóle na to, żeby kosmetyki, produkty, które kupujecie, były cruelty free. A teraz już odbiegając od tych wszystkich tematów ideologicznych, kilka słów na temat bazy z P.Louise. Ja uważam, że ta baza jest naprawdę bardzo w porządku, ja jeszcze będę ją testować, ale praca z nią była bardzo, bardzo przyjemna. Na pewno dużo bardziej przyjemna niż praca na korektorze, po prostu nie miałam żadnych problemów z prześwitywaniem cieni, ani w ogóle żadnych kłopotów z tymi cieniami, z przyklejaniem się cieni. Naprawdę bardzo fajnie mi się na niej pracowało i myślę, że będzie to mój ulubieniec. Okej, kochani, to było wszystko na dzisiaj. Dajcie mi koniecznie znać, czy mieliście doświadczenie z tą paletą, albo jaka jest wasza ulubiona paleta z Makeup Revolution. Dajcie mi koniecznie znać w komentarzu. Zachęcam Was do zostawiania łapek w górę, a także do zostawiania subskrypcji, ponieważ zawsze mnie to strasznie motywuje do dalszego działania. Dziękuję Wam za oglądanie, do zobaczenia i pa pa!